Zobaczyłam cię w mojej głowie, nie dowierzam, że spotkałam cię. W sumie już nieważne, co myślisz o mnie. Ważne, żeby ja zauważyłam cię. Jakbym miała zniknąć i nie wrócić, wtedy powiesz mi, co tak naprawdę było w nas. Chciałam, żeby był przy mnie blisko, chciałam czuć ust twych smak. Zobaczyłam cię tak ukradkiem, wtedy powiedziałam głośne tak, żeby usłyszał cały świat, że cię chcę i nie zostawię nigdy cię. Zobaczyłam cię tam, gdzie dochodziły do mnie sny, gdzie budziłam się z myślą o tobie.